On Dominik? On jeszcze przychodzi?
Widzieć go widziałem, bo łazi tutaj. <laughs> Ale łazi, żyje.
Mogę zostawić stówkę dla niego?
Jeśli pan chce, to dołożę do koperty, bo już dzisiaj ktoś dla niego 50 zł zostawił.
Pewnie.
Tym, że ja mówię z góry, że ja to wykorzystam na jedzenie, nie dam mu bezpośrednio.
Okej, nie ma problemu.
Bo mu już nie daję. Dobra, dziękuję.
No.
Ale myślę, że na jakieś coś dobrego mu tutaj.
I bardzo dobrze, ale dobrze mu razu patrzę.
No on jest fajny chłopak. Przyszedł ostatnio do mnie i go jakiś klient przechwycił. Widać było, że jakieś trzy monetki mu dał. Nie wiem, pewnie z 6 zł powiedzmy, nie?
No zaraz poleciał.
Już do mnie nie dotarł, poszedł gdzieś tam dalej. <laughs> Także, no tak, no to jest Dominik, nie? O wilku mowa.
Jeszcze musimy poczekać do poniedziałku.
Ale z czym?
No to mam wykupić, nie?
Wiesz co, a co byś chciał wykupić?
No telefon i ten, zegarek.
Chyba że chce pan przeznaczyć te pieniądze na wykup. To sobie chłopak wykupi. Tak panu będzie pasować?
Okej.
To Dominik, pan ci sponsoruje wykup twoich sprzętów.
No normalnie jestem w szoku.
No i gitara.
<laughs>
A ty gdzie chodzisz, że do mnie nie dochodzisz? Bo widzę cię, chodzisz lewo, prawo, lewo, prawo łazisz, a do mnie nie wejdziesz.
Byłem. Ale przyszedłem dzisiaj.